Wow! Obczaj to miejsce! Obczaj? Bardziej jakby powąchaj. O co chodzi z tym duszącym zapachem kwiatów? E, jednak znowu dziewczynom podobają się, podobają się takie rzeczy, zgadza się? Właściwie ja takich rzeczy nie lubię. Wygląda na to, że nikt nie przyjdzie, aby poprowadzić nas do stolika. Być może nikogo tu nie ma. Nie bądź głupia, Maja. To jest restauracja i jest tu napisane, że, y, że jest otwarta. Halo, czy ktoś tutaj jest? Nie mogę w to uwierzyć, naprawdę tutaj nikogo nie ma. Perfekcyjnie, a więc wtargnijmy. Jeżeli nikogo tutaj nie ma, możemy wziąć wszystko, co chcemy. Tak, przypuszczam, że tak. No, to kradzież! Nie możemy, nawet jeżeli to jest śledztwo. To nie możemy, po prostu nie możemy. Tak, prawdopodobnie powinniśmy zbadać ten stolik pośrodku, który jest otoczony taśmą policyjną. To tutaj musiało dojść do morderstwa. No, przypuszczam, że tak, z tą całą policyjną taśmą. A ten, ta plama to musi być ten ślad po zatrutej kawie. A więc nie liż tego lepiej, okej, Maja? Dlaczego miałabym to lizać? Nie jestem kotem, wiesz? A więc dlaczego mogę sobie wyobrazić, że ty to robisz? <laughs> Okej. A, tej samej plamy nie możemy zbadać, ale okej. Okay. Taka, tak, tutaj, taka, e, z całą pewnością mamy tutaj poszlakę, ponieważ wiecie, magazyn tak nonszalancko wystaje z tej półki, tak więc tak myślę, że to trzeba zbadać. Hmm, mamy tutaj stolik wypełniony z magazynami o modzie. Wszystkie są po francusku. Hmm, dlaczego nie zaczniesz nosić e, trochę bardziej szykownych ciuchów, ha Maja? Tak, przypuszczam, że mogłabym. Zawsze jestem w moich ciuchach treningowych, czyż nie? Fajnie by było ponosić od, jakiego, od czasu do czasu jakieś normalnie, normalne ubrania. Hmm? Coś tutaj jest wetkniętego. Hmm, wygląda na jakiś magazyn sportowy. Hej, popatrz na to. Ktoś tutaj coś nabazgrał. O, to, to Mask the Mask. I... A, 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 a! Bomba, zamazane, zamazane cyfry, chyba pięćdziesiąt tysięcy z tego co widzę. M C Bomber i sto tysięcy liczba, która była skreślona. M C Bomber i jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, zero. sto tysięcy dolarów być może? Hmm, zastanawiam się, co ma oznaczać M C Bomber. Hmm.
Ta gazeta pochodzi z trzeciego p-, e, grudnia. Ta gazeta pochodzi z dnia otrucia. Co? Okej, a więc logicznie trzeba ją dodać do zapisów sądowych. Hmm, gazeta z dnia morderstwa. To musi być poszlaka. Powinienem zobaczyć, czy mogę się o niej czegoś więcej dowiedzieć. A więc opuszczamy póki co tą restaurację i wracamy do Maggie. Być może ona coś nam o niej powie. W końcu mówiła, że na płycie, która leżała na stoliku, był napis M C. Być może to właśnie jest te M C, o który nam chodzi. O! Magazyn sportowy. Zobaczmy, zobaczmy. Czy Gutson Brown, e, zdołał ochronić, e, swój, obronić swój tytuł mistrza wagi ciężkiej? Przykro mi, Maggie. Ten magazyn, e, jest sprzed miesiąca, jest, e, z dnia morderstwa. A Gutson został znokautowany wczoraj, tak się obawiam. O, nie. Znalazłem ten magazyn, e, w, za półką w, tr-, e, w Tres Bien. Naprawdę? To dziwne. W Tres Bien nie ma żadnych gazet. Pan Armstrong zawsze mówi, że niezbyt je lubi. A więc być może jeden z klientów ją p-, zostawił. Tak czy inaczej, chcę, żebyś rzuciła okiem na te, na te bazgroły. A! To jest to, sir! M C Bomber. To była ta nazwa, która znajdowała się na płycie C D. Tak jak myślałem. Przypuszczam, że to nie był tak naprawdę M C Screwdriver, ha? A więc te sto tysięcy dolarów to musi być chyba cena za ten kontrakt, zgadza się? Jeżeli ktoś dałby mi sto tysięcy dolarów, na pewno bym zaśpiewała. Mistrzyni Karen, albo piosenka dusz, albo nawet piosenka Mai. E, Okej, Maja. A więc jeżeli pojedyncza płyta C D była na stoliku ofiary, to by oznaczało, że ten magazyn mógł również do niej należeć. Masz rację. A więc ofiara pozostawiła to za sobą w dniu morderstwa. Ha. Przypuszczam, że powinniśmy zacząć nasze śledztwo, czyż nie, Nick? E, A czy tego nie zrobiliśmy przypadkiem? Okej, mamy wszystkie tematy z Maggie wyczerpane póki co, tak więc udajmy się znowu do Tres Bien. Hulala, bonjour, witajcie w Tres Bien! O, dzień dobry. Co się stało z Mają? Jest całkiem e, sztywna. Ma! Moje oczy!
Bienvenue! Witajcie w mojej petit restaurante! <laughs> Nie. Nie widzieliście reszty gier z serii Ace Attorney, być może widzieliście tylko tą grę z serii Ace Attorney, ale po prostu zgadnijcie, zgadnijcie, kto jest moją najmniej ulubioną postacią w całej serii. Po prostu zgadnijcie. Ha? Bienvenue? O, non, ma... <laughs> Moja petite... Siu... Jak to się czyta? Siu... Tulip? Ha? Ja? Popatrzcie na tą twarz, jak kociak, który został odrzucony przez swoją matkę. Jesteś e, przygnębiona, non? Alors, potrzebujesz tego. Aromatyczna... What? E, aromatyczna kąpiel z melange i neroli la róży. Moja osobista... Osobista rekomendacja. Sądzi pan, że potrzebuje czego? No właśnie, ja też nie wiem, jak to tłumaczyć. Oui, oui, po prostu po, e, dodajcie kilka kropli tej mikstury do, do wody i voilà! To odżywi wasze ciało i wasze dusze. Jest po prostu fantastic. Naprawdę? I dla mes... I jeszcze dla la monsieur. Kto? Ja? Popatrzcie na tą twarz. Jak e, szczeniaczek, który został odrzucony przez samo życie. Jest pan sfatygowany, non? Dla pana, monsieur, polecam to. E, olejek z bergamotu i może troszkę oui oui. Niech pan doda e, e, trochę mięty, żeby... What? <laughs> E, trochę mięty dla pana... E, jak to się nazywa? Aro- aromat. Taka e, niepowtarzalna receptura od... E, z powrotem wyniesie na wierzch pana naturalne piękno, monsieur. M- moje piękno? Alors, jeżeli... E, jeżeli przejdziecie do stolika, podam wam specjalne menu tego dnia. Właściwie nie przyszliśmy tu, by jeść. Jesteśmy prawnikami. Mais bien sûr. Wiem już to, monsieur. Jesteś La Phoenix Wright, non? E, tak, zna mnie pan? Ma, oui, oui. Nigdy nie zapominam mężczyzn, którzy ze mną flir... Mężczyzn, którzy ze mną flirtują, zwłaszcza w sądzie. Przypuszczam, że on był przesłuchiwany przez naszego tajemniczego Zin Eop. Hmm, wygląda na to, że wszyscy, którzy są wplątani w tą sprawę, wiem, wiedzą, kim ja jestem. Hmm, zas- zastanawiam się, jakie wrażenie na sądzie wywarł Zin Eop. Pozwolicie, że, so, że się przedstawię. Jestem John Armstrong. Enchanté. Ech.
To będzie koszmar. Tłumaczenie tego, co mówi ten ugh, gość, to będzie koszmar. I mówię, ja, ja lubię postacie w tej serii, ale to jest najmniej, najmniej lubiana przeze mnie postać w serii Ace Attorney. Chyba nie mogę nawet powiedzieć, że w ogóle ją lubię. Ale przy, jak mówię, przypuszczam, że wszędzie musi wystąpić, wiecie, taka postać, że jedyna twoja reakcja to eee, nawet w najlepszych grach, nawet w najlepszych filmach, niestety. A więc co oznacza tytuł Très bien? Wiem, y, znam słowo très, to oznacza trzy, zgadza się? Non, non, non! Très bien to Francuz. <laughs> Francuski oczywiście. Po angielsku powiedziałabyś na to bardzo dobre. O, bardzo dobre. Oui, dokładnie. La atmosfera jest très bien i nasze dania są très bien. Jeżeli jedzenie jest tutaj takie dobre, to dlaczego nie ma tu żadnych klientów? Moje cuisine nie jest dla wszystkich. Widzicie, niektórzy ludzie, oni nie doceniają la na... Kurczę, la haute cuisine, nie wiem. Nie, nie znam francuskiego, wybaczcie, będę kaleczyć ten język, ale nie znam francuskiego. Przypuszczam, że wszyscy lubią gorące cuisine. Odkąd straciłem Maggie, nie mam już wystarczająco dużo rąk do pracy. A więc kieruje, tym, pa- e, kieruje pan tym miejscem całkiem sam? Oui, przynajmniej na la moment. Nikt nie odpowiedział jak dotąd na moje ogłoszenie. Och, biedne moi. Proszę tak na mnie nie patrzeć, kiedy pan to mówi. Jestem la chef, jestem la manager. Jestem także wytrenowanym aromaterapii... Y, arom, w, y, jestem także doświadczony w aromaterapii. Roma co? E, jest, e, odbyłem praktyki w aromaterapii. La, la sztuka oczyszczania waszych dusz to jest e, la delikatna, poprzez la delikatne aromaty. Delikatne? Ten zapach dochodzi z tej butel... Zbyt, z, zapach dochodzący z tej buteleczki jest wszystkim, tylko niedelikatnym. Okej, a więc co się wydarzyło w Très Bien miesiąc temu? A więc, czy może mi pan powiedzieć coś więcej o tym incydencie? Bie. Eee, sp- e, wspominanie tego sprawia, że, sprawia, że jestem smutny, jednakże wszystko to pamiętam.
Więcej niż miesiąc od... Minął więcej niż miesiąc od czasu, kiedy to się wydarzyło. Tak, przypuszczam, że minął miesiąc od czasu skazania Maggie. A więc, to był e, trzeci dzień ostatniego miesiąca roku, tuż po popołudniu. Mężczyzna, który tutaj wszedł na filiżankę kawy, nagle e, stracił przytomność. Z powodu trucizny, która była w tej filiżance? To jest prawda, którą wszyscy wiemy. To Maggie, która... To była Maggie, która zmusiła ją... E, która zmusiła ofiarę do wypicia tej kawy. Ja byłem wtedy w la kuchni. Słyszałem e, dźwięk, jak ktoś mdlał. Kiedy przyszedłem zobaczyć, co się tutaj dzieje, e, kurczę, co się tutaj dzieje, ofiara była już e, nieprzytomna. Była martwa? Mon Dieu, oui, była martwa. Maggie również zemdlała. I mężczyzna, który zmarł, czy był sam? Oui, monsieur. Całkiem sama. Wiem, że Maggie mówiła, że był tam ktoś inny, ale... Rozumiem. La policja. Pytali mnie bardzo dużo razy. Eee, czy jesteś pewien, że był ktoś inny przy tym stoliku? Pytali? Ale ja nie jestem jedyną osobą. La stary człowiek powiedział to samo. Stary człowiek? Jaki stary człowiek? A więc jakiś staruszek to wszystko również widział? Ehm, a więc o jakim staruszku pan teraz mówi? Laseta... E, na... Kurczę. Kiedy widzę tekst, to po prostu chce mi się czytać po prostu co widzę, zamiast tłumaczyć. Jeszcze ten akcent i francuski, którego nic a nic nie kojarzę. Boże. E, w, o godzinie la morderstwa był tutaj jeszcze jeden klient. Co? Ktoś inny to wszystko widział? Mały! Jak zwykle przyszedł tutaj o tej samej godzinie. O godzinie morderstwa też tutaj był. I ja również go widziałem. Właśnie powiedziałem również, powiedziałem, powinienem powiedzieć również. Ale powiedział to samo co wszyscy, że nie było tam nikogo innego przy stoliku ofiary. Ale Maggie przysięgała, że było tam dwoje ludzi. Ma, mademoiselle, la prawnik też nie mógł tego udowodnić, non? Co do tego prawnika, to byłem ja, tak przypuszczam. Ma, e, kurczę, e, bien sûr, czy coś takiego. Wow, jest pierwszą osobą, która powiedziała, że to nie byłem ja. Nie oszukuj się, Nick. Pff, kto teraz wszystko zmyśla?
Okej, teraz wypadałoby zaprezentować dla ugh, niego. What? Po co nam profil Godota? Przecież jeszcze nawet nie jest wplątany w tą sprawę. I mia też. Wow. Czy rozdzia- rozdziale numer trzy, czy ty czasem nie, na, nie narzucasz zbyt y, szybkiego tempa? Maggie była kiedyś oficerem policji, czyż nie? Tak, ale musiała odejść z powodu... Powo- z powodu e, rzeczy, na które nie miała wpływu. Oui, oui, ona była podejrzaną w sprawie o morderstwo, non? O, pan o tym wie? To dlatego dałem jej per perfumy dla jej szczęścia. Perfumy szczęścia? Oui. Wyciąg z bergamotu, który e, dałem panu wcześniej. Ale została aresztowana raz jeszcze i tym razem była uznana za winną. To prawda. Widocznie naturalny aromat e, nieszczęśli- e, nieszczęścia musiał być bardzo silny. Przyznaj się, twoje perfumy po prostu to lipa. Nie jestem zaskoczony, że ona była podejrzaną w sprawie o morderstwo. E, w końcu coś takiego doszło przed moimi własnymi oczyma. Coś jak na przykład co? O czym mówi ten gość? Czy to oznacza, Maggie miała motyw? Musimy zapytać tego gościa co do tego szybko. Okej, tak więc motyw Maggie. Kiedy Maggie zabrała tą kawę do ofiary, czy coś się wydarzyło? U, oui, przypuszczam, że mógłby pan to powiedzieć. A więc co się wydarzyło? No, to było... To było nic. Yy, niech pan spojrzy, Maggie mówi, że ona nawet tego gościa nie znała. Ale została wskazana jako winowajczyni morderstwa. Prokuratura musiała wyjść z jakimś motywem. Oui, to prawda. Czy było coś pomiędzy Maggie i ofiarą, co mogłoby być znaczące? Proszę, niech pan nam powie wszystko, co pan wie. Of course. Oczywiście psychozamki. Trzy psychozamki. Psychozamek? Niemożliwe. I co teraz zrobimy, Nick? Po prostu musimy... Co do... O, o co chodzi? Magatama! Zniknęła! Ha? Miałem ją w mojej kieszeni, ale... Po prostu wyparowała! Co? Ale mogłem zobaczyć psychozamki. Może to oznacza, że Magatama jest blisko mnie? E, panie Armstrong, czy mógłbym coś jeszcze raz potwierdzić? Stolik, przy którym siedziała ofiara, czy był tam ktoś jeszcze? To jest pytanie, które musicie sobie zadać sami. Ha? E, La staruszek spędza swój cały wolny czas w parku. L- la parku? O, parku! Jaki to jest park? Za las, za la restauracją. Nazywa się Witaminowy Plac. Dziękujemy. Je vous apprie, moja droga. Sprawdźmy ten witaminowy placnik. Byle dalej od tego gościa. Kurczę. Mówiłem na końcu drugiego epizodu, że tłumaczenie części tego epizodu... Mówiłem na końcu drugiego epizodu, że tłumaczenie tego to będzie piekło. I teraz widzicie dlaczego. Kurczę, po prostu sposób, w jaki napisany jest tekst i jeszcze francuski, jak mówię, którego nie znam, i jeszcze akcent, kurczę, to jest zbyt dużo jak dla mnie. A i tak nie przykładam z reguły takiej wagi do... E, do dubbingowania, wiecie, nie tyle co dubbingowania, co podkładania głosów jak inni zagrajmerzy, zwłaszcza C D D Z O. No ale dobra, mimo wszystko zaszeli, zaszliśmy teraz, zaszeliśmy, zaszliśmy teraz na witaminowy plac. A więc to jest witaminowy plac. Tak, i rozumiem, skąd wzięli tą nazwę. Te owoce po prostu krzyczą na ciebie witaminy! Hej, Nick! To jest ten gość, zgadza się? Czy to nie jest ten staruszek, o którym mówił pan Armstrong? Ten y, zdzieciały staruszek? On rzuca nasiona dla gołębi. Maja, on nie rzuca nasiona dla gołębi, on rzuca nasionami w, ni- w te gołębie. O, mój wskaźnik zrzędow... Y, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu mój wskaźnik y, zrzędowatości, nie wiem, po prostu mój wskaźnik gburowatości został podniesiony do czerwoności. A więc mamy jakiegoś staruszka. Co pan widział, proszę pana? E, przepraszam. Czy miałby pan coś przeciwko, gdybym mógł z panem porozmawiać? Tak! Po prostu chcę zadać panu kilka pytań. A co z tobą jest nie tak? Nie widzisz, że jestem zajęty? Nie podobają ci się... Nie podobają wam się moje nasiona? He, gołębie? On naprawdę wciska te nasiona prosto w nie. To musi boleć. A więc dalej, żryjcie! Ech. Eee, Maggie Bird. Przepraszam, proszę pana, czy mogę pana zapytać co do Maggie Bird? Nie znam żadnej Maggie Bird. Tak, zna pan. Maggie. E, kelnerka w Tres Bien. K. To jest e, hańba, mówię wam. Po prostu hańba. Hańba? Niewinna młoda dziewczyna tak się ob-, e, która tak się obnaża. Obnaża? Ma pan na myśli jej uniform? Ta dzisiejsza młodzież. Oni nie mają ani grama wstydu. Żadnego wstydu, mówię wam. Ani grama. Co, co się wydarzyło z tymi starymi e, wartościami Bushido prosto z Japonii, jak honor i e, wiecie, skromność?
A co ze mną? Ja nie noszę niczego obnażającego. Ty? Twój problem to brak gracji. Porozmawiajmy o ranieniu dziewczyny tam, gdzie to najbardziej boli. Okej. Nic póki co się nie dowiedzieliśmy od tego gościa. Très bien. Czy chodzi pan często do Très Bien? To nędzna wymówka prawdziwej restauracji? Te śmieci, które tam serwują, to nie jest nawet jedzenie. Gdzie jest sushi? Gdzie tempura? Gdzie ryż? E, Très Bien to jest francuska restauracja, proszę pana. A gdzie myślisz, że my jesteśmy, chłopcze? W Paryżu? Chcę prawdziwego jedzenia, a nie jakichś przysmaków e, z Francji. I z tym i jeszcze te bezwstydne dziewczyny? Ma pan na myśli kelnerki? Możecie wszystko zobaczyć aż do ich... do ich... Tak, kelnerki! Są praktycznie nagie. To jest hańba, czyż nie? Więc czyż nie? Niech pan posłucha, to nie jest moja restauracja. Ka, to jest nędzna wymówka restauracji to miejsce. Nędzna wymówka. Z całą pewnością zna to miejsce. On musi być tam regularnym klientem. Ale jeżeli tak bardzo tego miejsca nie znosi, dlaczego wciąż tam idzie? Czy jest pan stałym klientem w tej restauracji, proszę pana? Po prostu, jeżeli pan tak, najba- tak bardzo tej restauracji nie znosi, dlaczego pan wciąż by tam się udawał? Proszę pana? A macie wy, nędz... wy yy, głupie gołębie? Chcecie jedzenia? <laughs> Haha, take that! On musi coś ukrywać, zgadza się? Jeżeli by to zrobił, to bym zobaczył jakiś psychozamek. O, moment. Nie mam przy sobie teraz magatamy. Ha. Pamiętaj, Nick, ta magatama jest tylko wypożyczona. W sensie dla ciebie. Lepiej ją znać, albo inaczej. Jeżeli Pearls by się o tym dowiedziała, to znajdę się w świecie bólu. Okej, z tego gościa nic a nic nie wydobędziemy. Ale mamy tutaj magazyn. Rzu- rzućmy na niego okiem. O, mamy tutaj magazyn. Hmm, to magazyn, który jest wypełniony e, podaniami o pracę. Wy, bezwstydnicy, podnosicie coś, co inni ludzie wyrzucili. Wyrzucili? Czy pan to wyrzucił? Czy szuka pan pracy? Ka! To nie jest mój interes! Przepraszam, może wezmę ten magazyn. E, nie chcę, żeby ktokolwiek go zabrał. Oddawaj! Szkoda, teraz kiedy pan tak bardzo go chce, ja również nie chcę go oddawać. A więc tak, zabierajmy to starszym ludziom. Hej, to moje! Starszym ludziom, szczerze, on wygląda na takiego bardziej w średnim wieku. Aha, nie mamy jego profilu w zapisach sądowych. No logiczne, skoro mamy go przedstawionego jako stary człowiek, a nie jako... E, nie jako imię i nazwisko, wiek czy coś.
Co ja powinienem mu zaprezentować? Wiem, że powinienem coś mu zaprezentować. Może te całe podanie o pracę? Mademoiselle! Ha, to tak? Czy szukasz la pracy? Co? N- nie, nie, ja tylko... Niech no zobaczy. Twój styl jest troszkę inny, ale masz bardzo dobrą twarz. Bardzo inny styl? Felicitacją! Eee, oficjalnie przeszłaś. Zatrudnię cię. Bien, chodź ze mną. Nauczę cię wszystkiego, co wiem o gotowaniu. N- Nick, pomóż! Nie wiem, czy powinienem się śmiać, czy współczuć dla Mai. Może powinienem robić obie rzeczy naraz. A więc... Dobra! Olać Maję! Idziemy do więzienia. Olać Maję, zostawmy ją. Co z tego, że porwał ją... Ech. Ten człowiek. trzydzieści dziewięć lat. Psi. Ile Gumshoe ma lat? trzydzieści dwa. Maja oczywiście ma dziewiętnaście. Godot e, jest nieśmiertelny najwidoczniej. Mia Fey e, zmarła oczywiście. E, i Maggie dwadzieścia trzy lata. Hmm, wygląda na to, że teraz Maggie jest na, przytyp- na przepytywaniu przez policję. Hmm, i tak chyba zapytałem ją o wszystko. Wrócę później, jeżeli będzie coś, o co będę musiał zapytać. Hmm. Tak więc chyba trzeba udać się do Wydziału Zabójstw. Tutaj pracuje detektyw Gumshoe, tutaj również byliśmy w poprzednich grach.